Cześć, witam Was w kolejnym dniu vloga. Dzień dobry. No, wstałem w sumie w skoro świt, trochę poogarniałem, ale słońce świeci, piękna pogoda jest, normalnie szok. No i zobaczcie tutaj, już przyszedł się poprzymilać kota. <laughs> Teraz mnie będziesz gryzł pewnie, nie? Się wylegujesz na tym ciepłym słoneczku. A, wiedziałem. No, ale co wam chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj miałem zamiar jechać i zamówić garaż tutaj w okolicy, ale się okazało, że te ogłoszenia wszystkie tutaj na tym terenie, którzy się ogłaszają na Google'ach czy na OLX-ie, to ci producenci w ogóle się tutaj nie znajdują, a więc będę musiał zadzwonić, dowiedzieć się, jaka cena garażu oraz zamówić ten garaż lub spytać się, może nie dzisiaj zamówić, ale jaki jest czas oczekiwania i tak dalej. No, dziwne rzeczy, nie? Że tutaj na przykład jest zaznaczone, że w okolicy jest producent, ale jego tu nie ma. No nic, ale mniejsza z tym. Zaraz dzwonię, zaraz się wszystkiego dowiem, jakie koszta i później wam o tym opowiem. No i jaki czas oczekiwania. Ale co jeszcze mam dzisiaj w planach? Słuchajcie, w planach mam jeszcze skosić tutaj trawę. Ostatnie koszenie przed zimą. Mama w sumie mówi, że mogę to zrobić, jak chcę, to będzie miała <laughs> mniej roboty. No i tutaj są te resztki bukszpanów, widzicie? Też to postaram się zapakować i to usunąć. No a jak, co miałem jeszcze mówić, bo może zapytacie, czemu nic nie robię u nas na działce w sumie, no. W sumie w tym roku już nie planujemy nic tam zrobić, jedyne co to zamówić tylko ten garaż i ewentualnie go postawić. Znaczy to i tak firma, myślę, postawi to po prostu w kosztach, przywiezie. No ja będę musiał tylko go zakotwić może do tego betonu, albo i też nie, no zobaczymy, jak to będzie załatwione. No i w sumie nie mam w tym roku co tam robić, bo z dalszymi robotami startujemy w następnym roku. No też jest jakiś tam budżet na to przeznaczony. Staramy się to zrobić bez kredytu, więc no będzie to trochę trwało. I co jeszcze miałem zrobić tutaj? W sumie te dwie rzeczy. Muszę Kaśce poodkurzać samochód, <laughs> bo go usyfiłem. No to muszę zrobić, żeby później nie krzyczała na mnie. No i tu są, słuchajcie, jeszcze takie samosiejki zostały. Dziwnie to się tak samo zasiewa, te słoneczniki. I je też muszę powycinać. No i taki plan działania. Może jeszcze pojadę zapłacić tą fakturę 414 zł za prąd na pocztę. Tak oldschoolowo, wiecie, pojadę i no nie przez internet, tylko na poczcie. Ale to muszę jeszcze pomyśleć. No, a więc zapraszam Was do oglądania.
No i to wszystko się zadzieje teraz.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w sprawie garażu.
No proszę bardzo.
Mnie interesuje garaż Blaszak 4x5 w tym kolorze antracyt to jest taki szary grafit, no szary ten taki.
Grafit, tak? Mhm.
I z boku, żeby były drzwi i teraz brama do góry podnoszona.
Mhm. Jasne. A spadochronaty?
Nie, wie pani co, by było szpiczasty lepiej, żeby był. Taki dwuspadowy, no.
Dwuspadowy. Rozumiem. I jeszcze jakie to jest województwo?
To jest województwo lubuskie.
Mhm. No to <clears throat> tutaj taki garaż by pana wyniósł 4750 zł z dostawą oraz montażem.
Oraz z montażem. I wy kotwicie go do tej wylewki, bo ja mam wylewkę 4,20 na 5,20, to będzie pasował.
Niestety nie. Niestety nie kotwimy. Tutaj kotwiczenie jest po stronie klienta.
I jeszcze raz, jaka cena by była? Bo ja...
4750.
Mhm. I jakieś, nie wiem, a jakieś zdjęcie poglądowe, jak to wygląda?
Na naszej stronie internetowej mamy przykładowe garaże, aczkolwiek czy identyczny będziemy tam mieć, ciężko mi powiedzieć.
Mhm.
Już sobie zerknę 4 na 5.
Mhm. Czyli tak, znaczy 4 to jest przód, nie?
To
Garażu.
4 szerokość, no dokładnie.
Szerokość, długość 5.
Mamy, ale w kolorze złoty dąb. Niestety w graficie nie mamy, aczkolwiek w mniejszym rozmiarze może pan zobaczyć, jakby to wyglądało. Mamy tam taki garaż 3 na 5 za 3850 zł.
Mhm.
Byłby, przepraszam, 3950. Byłby tutaj taki sam jak pan ma, tylko że ten byłby metr węższy. Pan by miał 4 na 5, a my tutaj mamy 3 na 5.
Bo ja teraz patrzę na tej waszej stronie, nie wiem, który to jest.
Mhm.
Który to jest od góry, jak się wejdzie.
3950 zł, niech pan patrzy na taką kwotę.
No jest taki i to by był dwuspadowy.
Mhm.
Mhm.
No dokładnie. I tak by to wyglądało, tylko że bramę może pan sobie zrobić na środku i mieć po pół metra wstawki, bądź dosunąć do którejś krawędzi, wtedy metrowa wstawka jest po której stronie.
Tylko... Mhm. Nie, to by był wtedy po środku, taki dwuspadowy.
Mhm.
Mhm. Bo tu jeszcze widzę...
No jasne, więc tak by to wyglądało.
No bo tu też jest też za 4,5, to jest to podobne, nie? Troszkę niżej, jak się popatrzy.
3 na 5.
I teraz...
Mhm.
A niech mi pani powie, bo tu jest taki ostatni garaż, też 3 na 5 za 3850.
Tak, tylko on jest w połysku. Grafit połysk.
Aha.
Jest 100 zł różnicy.
I teraz nie wiem, czy to grafik połysk, bo wie pani, ja tego nie widzę. Jakby...
Mamy tam paletę kolorów, może sobie pan wejść i zerknąć, jak wyglądają kolory w macie, w połysku i drewno podobne.
Mhm. Wtedy bym się musiał z wami skontaktować.
Mhm, dokładnie.
I aha, jaki czas oczekiwania jest?
No, na pana województwo dosyć wydłużony, ponieważ jeżeli byśmy teraz przyjęli zamówienie, to czas realizacji jest do 20 grudnia, jeżeli się wyrobimy, jeżeli nie, dopiero po 6 stycznia.
Mhm. Mhm.
Mhm.
I teraz drzwi byśmy zrobili z lewej strony, nie? By były drzwi wejściowe.
No nie ma problemu, to nie wpływa na cenę tutaj w żaden sposób.
Aha, bo te... Znaczy drzwi dodatkowe, nie? Jakby takie i wtedy...
Aha, jeszcze dodatkowe, okej.
No bo chodzi mi o to, że drzwi takie do wejścia, żeby nie otwierać tej bramy, nie?
Mhm.
Tylko drzwi wejściowe z lewej strony.
No to nie ma sprawy. Na lewej ścianie.
Proszę?
Na lewej ścianie, tak?
Na lewej ścianie patrząc od przodu i wtedy drzwi, nie wiem, jakie wy macie tam drzwi, 80, nie wiem, 90.
90, 90 standardowe.
Mhm.
Jeżeli by pan chciał je koło bramy mieć, wejściowe drzwi też nie ma problemu, bo jest na to miejsce.
Mhm. Aha, od przodu.
Ale to tylko taka moja sugestia, więc to wszystko zależy, jak pan chce.
Mhm.
Tutaj nie ma problemu.
Zamówienie muszę bezpośrednio przez telefon złożyć, czy na internecie?
Może pan na stronie internetowej przez dodaj do koszyka bądź telefonicznie. Natomiast w uwagach pan pisze, że na przykład drzwi wejściowe standard 90 chce pan po lewej stronie na przykład jak najbliżej bramy, prawda? A gdyby czasem, nie wiem, były jakieś problemy czy coś, to można zadzwonić telefonicznie i złożyć takie zamówienie, nie ma najmniejszego problemu.
Mhm. Okej. No dobrze, no to wtedy wszystko wiem już. Ja się tutaj skonsultuję z moją drugą połówką i się zdzwonimy wtedy.
Jasne. Nie ma problemu, zapraszam serdecznie.
To dziękuję bardzo za informację.
No, dziękuję również, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia. No i tak jak widzieliście, tak to się zamawia garaż teraz. Wiecie, ja jestem troszkę taki oldschoolowy, lubię jechać, dotknąć, popatrzeć, pomarudzić, <laughs> podyskutować, no ale w dzisiejszych czasach jest to już raczej niemożliwe. No, także będziemy zamawiać garaż przez internet. Śmieszne trochę, co? No. No dobra, ale wszystko wiem, cenę znamy, znacie, wy, my. No, muszę pogadać z Kaśką i będziemy musieli to po prostu zamówić przez internet, nie? No. Dobra, to ja się biorę teraz do innej roboty.
A my widzimy się za chwilę. No, jednak wyszło tak, że jadę zapłacić fakturkę, bo nie mam paliwa do kosiarki. <laughs> I przy okazji zapłacę fakturę na poczcie. Muszę bramę otworzyć i lecę, bo dzień mi się skończy, kurde. Już 12, a to teraz to się szybko ciemno robi, nie? No, dobra. Zrywam się. No ja dojechałem pod pocztę, słuchajcie, <laughs> mi się trochę śmiać chce, bo ja nie wiem, czy w tych czasach jeszcze ktoś chodzi coś opłacać na pocztę, jakieś faktury, bo to w takich czasach cyfryzacji wszystkiego i kont bankowych przez internet, to ja nie wiem. No idę, zobaczę, nie? <laughs> Śmiesznie. Kurde, powiedzcie, czy wy jeszcze robicie opłaty na poczcie? Bo śmiem wątpić w to. No a poniedziałki do czwartki? Nie wierzę. Zamknięte. Od poniedziałku do czwartku i w piątki. A w soboty już nieczynne. Ale jaja. Nie do wiary. No, paliwko zalane. Ile cena? 6,94, ale to była ta 98. Dobra, muszę to wpakować. Idę zapłacić i jadę kosić. Dobra, ja się zabieram za koszenie. Kosiara wyciągnięta. Muszę założyć jeszcze pojemnik. Pojemniczek. Zatankowana jest do pełna. Dobra, to zasuwamy. Kurde, nie pamiętam, jak tu mama z tym odpalaniem miała. Heh. To jest... A, to jest chyba Antrip. Muszę się mamy zapytać, bo ja nie pamiętam. A, bo tu jest jakaś... Kurwa, nie pamiętam, muszę się mamy zapytać. A dobra, poradziłem sobie tutaj. Trzeba to trzeba było do przodu dać, o. Dobra, lecimy.
Muszę wziąć taczkę. O, jeszcze trzyma powietrze u nas też? No jasne. Ostatnio pompowałem, jak pamiętacie. Taczka mi będzie potrzebna, żeby wywieźć te krzaki wszystkie. Dobra, to muszę odstawić. Dobra. Chodź tu do mnie. Ciężko jedną ręką. Dobra, jedziemy. Dobra, teraz te wszystkie pierdoły muszę wywieźć i te korzenie tam przed bramę, bo w poniedziałek zabierają bio. No, trawka skoszona, także tak to wygląda. Słoneczko już zachodzi tam za drzewkami. Ja się napiję jeszcze herbatki. Te krzaczury tutaj wywaliłem, tam z tyłu też. I tutaj te też zabrałem. Co tu sobie mama chce zrobić, te dołki zostawiła, to nie wiem. Coś sobie tu będzie grzebać na pewno. Bo mama wykopała. No już widzieliście w poprzednich moich odcinkach z Polski. Zapraszam do oglądnięcia, jeżeli ktoś nie widział, ale tu były wszędzie bukszpany. No i trzeba było je wszystkie wykopać, ponieważ nie można było z nimi dojść do ładu i składu przez tą ćmę czy co tam bukszpanową. No. Dobra, a ja teraz się pakuję pomalutku, ponieważ dzisiaj na wieczór chcę już jechać do Niemiec. O, idzie przyjaciel. Kota, kota. Śmieszne imię, co? Kota. Gruby, chodź. No, a już przybiegłeś, nie? Ty jesteś łasy, jesteś na te głaskasy. Chodź. Tak, tak, nie? <laughs> No chodź tu do mnie. No chodź. Chodź. Udaj, że mnie nie widzisz teraz, nie? A, no. <laughs> A, gruby, gruby. Zaraz będzie atak, nie? Zaraz mi... Kotek ma astmę. Biedny. Ale żyje. Kurde już. Nie wiem, ile on ma lat, ale z 13? Na pewno. No. Gdyby pani twoja tam nie była... Ała, ała, ale ty jesteś wredny.
No, także dzień dobiega końca. Jak widzicie, za mną już zachodzi słońce. W sumie jest wcześnie, bo jest pół do piątej, ale słoneczko już zachodzi szybko po tej zmianie czasu. Jak wiecie sami. No, ja już po części jestem spakowany, także zaraz wybieram się z powrotem do Niemiec. Idę jeszcze zrobić sobie yerby, spakować do końca moją walizkę, wrzucić do samochodu, ogarnąć się trochę. No i lecę z powrotem do Niemiec. A w Niemczech czeka na mnie remont. No. Dobra, jeszcze się nie żegnam. Jeszcze zobaczymy się w trasie. Także do zobaczenia później.
Szmatowy.
Nie, to chyba tylko wyleciało tutaj z tych. No zaraz mam nadzieję, że mi się tu uda wsadzić. Nie?
No. To tak ciasno chodzi.
A ciasno chodzi?
No.
Chodziło lepiej?
Tak, luźno zupełnie.
Aha, bo tam z tyłu jeszcze wypadły.
Luźno chodziło.
Dobra, to już ratujemy sytuację do końca. I jak teraz?
No teraz bosko chodzi.
Teraz Ameryka, nie?
A spróbuj, czy te też tak ciasno chodzą.
Nie? To znowu ja! No, jak widzieliście, przed wyjazdem moim do Niemiec stała się taka rzecz, że tam wypadły u cioci drzwi. No i musiałem lecieć na ratunek. <laughs> Na szczęście wypadły tylko z rolek, także wcisnąłem z powrotem i sytuacja opanowana. Ciocia szczęśliwa, bo załamana, mówi, nie mogłem się kąpać. No, także pomogłem. No, a przede mną 503 km do domu i skończyło się to dobre w Polsce. <laughs> No, także lecę do domku. Muszę po drodze, ale po drodze muszę jeszcze zajechać do Biedronki. To będę jechał przez inne miasto, zajadę sobie tam oraz muszę... Co jeszcze muszę? Aha, zatankować. No, też w tym mieście. Mam nadzieję, że dzisiaj mi paliwa starczy do domu. Muszę troszkę wolniej jechać, kurde, bo <laughs> żebym przed Hamburgiem nie musiał tankować. Zobaczę, może gdzieś bliżej granicy zatankuję jeszcze, no. Dobra, to dam wam znać, jak dojadę, albo gdzieś tam po drodze. No. Do później. No, ja wpadłem na Orlena po jakieś niezdrowe rzeczy. No i tak się żegnam z Polską. Przykro mi bardzo. No, zawsze w Polsce tak szybko to wszystko leci. Dobra, idę do auta.
No i powiem wam, że zatrzymałem się na chwilę do toalety i włączyć timelapsa, no i się doigrałem, nie? Bo tutaj widzę, że jest jakiś... No, coś się stało. Nie wiem co, ale będzie długi postój. Ja pierniczę. Nie wierzę. Nie do wiary. Ja. Pewnie jakiś wypadek, nie? No powiem wam, że to jest słabo z paliwem stoję, nie? Ja pierniczę. O co chodzi, to ja nie wiem. A co tu się dzieje, kurde? O, nowy kolor. Kurde, Kaśka jak ogarnęła szybko malowanko. Tu jakieś serduszka. Będziemy mieli nowy kolor. Beż. Beżowy. No. <laughs> No. <clears throat> No, ja już dojechałem. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało vlogi z Polski. No. I co mogę powiedzieć? Pożegnać się z wami. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję. A subskrypcję już mi się pląta język, bo już jest 12:30. No. Także trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam was wszystkich. Wszystkich.